Timo!
Grzyb?
No! I rozwalił tego.
<laughs>
Moje ręce są splamione.
Prze.
Co jest na nieustępliwość? Obrona, odporność na magię to będzie? Chyba tak.
Nie, to będzie pancerz.
Ucz się na własnych błędach.
Myślę.
Czekaj.
<laughs>
O, rtęciową szarfę sobie kup.
Chodźcie tu! Aha, Team oczywiście już grzybkuje.
Jak mam postąpić?
Albo nie, kupię sobie jednak tą plemienną. Mi się wydaje.
Timo!
Rimo. Nagrałeś tę moją fajną akcję?
Co?
Moja wędrówka była długa.
No z tym Sionem.
A, no, no, no.
Dobra.
Kurde, już gramy prawie 40 minut.
Idę. Trzeba to skończyć.
Jaki konflikt nas czeka?
No. No to Almit dawać. Co? No, Baron, Baron.
Baron, baron, baron.
Off!
Służę światu dobru.
Ja tam się wbijam, dawać!
Czas rozmów minął.
Wszyscy poszli?
Poszli? No, cholera.
Aha.
Nie, Wiktor.
No, Wiktor, dobra. Ej. Coś to nie idzie nam za dobrze. Dobra, sprzedam sobie to.
Teraz kupię sobie plemienną wróżbę.
O! No to koniec.
Nie przegrać nie przegramy, ale pójdzie nam tower na midzie.
No, no.
Trzeciego nie mają szans rozwalić.
Chociaż?
Chociaż oni są nieobliczalni, więc nie wiem.
Dobra, Poppy jest głupia. Poppy zginie.
Patrzę się teraz. Cholera.
A! I szybko leczę tam.
Zniszczono twoją wieżę.
Nie, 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 nie można pozwolić, żeby rozwaliła inhibitor. Dobra. Konrad, chodź, zakradniemy się i rozwalamy im inhibitor.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
No już.
Co ty na to? Ja tylko pójdę jeszcze na bota.
Koniec serii.
Wspomnienia przeszłości.
Ach, mnie ten Timo wkurza.
No. Wkurzający Timo.
Tyle śmierci.
Posunęli się za daleko.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, róbcie go tam.
Ostrze
Nie damy rady bez ciebie.
Ty sam byś dał radę.
odzwierciedla twojego właściciela.
Nie, nie mam ulta.
Aha, chyba, że tak. Dobra, bij! A, dobra. Trudno.
Nie zatraciłam ducha!
O! Baron Nashor.
Za tych, których utraciliśmy.
Kurde, jakie ty hity nawalasz.
Moje ręce są splamione.
Nie, to był krytyk.
<laughs> No ale i tak. 355 to nie mało.
Jaki konflikt nas czeka?
Chodź. Pomóż! A tutaj ja zatrzymuję ich z tyłu. Bij tam.
Ucz się na własnych błędach.
Bij tam, bij tam. A tutaj ich zatrzymywałem z tyłu.
Trzy trupy. Przeciwnik
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Korat, cofaj.
Czekaj, ja rozwalę tego.
Ale tutaj patrz.
Nexusa rozwalę.
Aha, dobra. Nexusa?
Znaczy Towera, wiesz.
Dobra, ale jest praktycznie unicestwienie. O! Dawaj teraz.
Wygraliśmy to. Dobra gra.
Czekaj, jeszcze nie.
Nie, nie, wygraliśmy. 30 sekund, wygraliśmy.
Good game.
Tak więc mam nadzieję, że podobało się wam nasze rozpoczęcie serii, że tak powiem. I teraz będzie gadał, bo to jego odcinek.
Tak, wygraliśmy. Pierwsza partyjka LoL'a i zwycięstwo. To dobrze się zapowiada.
Nice.
Coś sądzę, że za głośna jest muzyka. A więc dobrze. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w League of Legends. Cześć!
Do widzenia.